Jest stream na YouTubie? Jest. Witam was wszystkich. Laków nie ma?
Ale się jeszcze nie da klanów zakładać, jak coś.
Co się nie da?
Klanów zakładać.
No bo masz rangę chyba.
Nie.
Gracz może.
Masz rangę, nadałem ci przecież.
Help user. Jaki ty masz nick?
Blazy Sigma.
Blażej.
Mm, Parent, add, default.
I nie ma streama na TikToku.
O teraz.
Zrobiłeś?
Dalej nie mogę założyć.
Zrobiłeś tego streama, stary?
Na YouTubie. Czekaj, już na TikToku odpalam.
Dobra.
Jaki tytuł? Temat. Gaming.
Daj Krzesimir wszystko, żeby ludzie pijali.
Minecraft.
Jaka jest ekonomia? Dobra?
Jest git.
Ile masz kasy, Blażej?
Ja mam siedemnaście koła.
Ile?
siedemnaście, no bo ja wcześniej jeszcze grałem.
M C Forest.
Ej, ty mówisz, że jest słaba ekonomia, a oni mają tu siedemnaście tysięcy.
No bo był turbo pięćset.
Aha, bo... Dobra, dobra, wiem, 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 no.
Hashtag Krzesimir. Aha, nie da się dłuższego tytułu. To mam o mnie dać? Krzesimir. Hashtag.
Daj I P M C Forest i tyle.
Dobra. Zacznij live. No jest?
Nie wiem, poczekaj, odświeżam. Poczekaj chwilę.
Nie ma chyba na razie.
No teraz trochę trzeba kopać.
Zaraz dam turbo.
Nie no i tak miałem full itemy.
Jest live.
Itemy trzy.
Ja nie widzę. O, jest, no. Zajebiście.
Tylko nie wiem, jak ten telefon mam położyć, bo mi się ładuje.
Dobra, tak se położę.
Idę się wykąpać.
Dobra. Zobaczymy. Witam was wszystkich na YouTubie i na TikToku.